Witam. Chciałabym coś ogłosić, coś ważnego. Dla mnie ważnego, no i też dla tych, którzy oglądają na razie mój jeden let's play, Sezon na Misia. To jest też ważne dla nich, ponieważ tym razem to... Dobra, może na razie zobaczycie sobie tutaj napis. Pojawił się moje pierwsze, ale co? No właśnie. No to dobra, pokażę wam od razu. <clears throat> Tak, na ekranie przed chwilą pojawił się napis moje pierwsze głosowanie. Chcę je zrobić, ponieważ nie chcę robić takich let's playów, których potem nikt nie będzie oglądał, dlatego to jest też dla mnie ważne, żeby oglądalność była duża. W tym całym nagrywaniu liczycie się wy tylko i wyłącznie, dlatego to jest ważne. Więc może przejdźmy dalej. Dobrze, co my tutaj mamy? Tak. Zaraz tutaj pojawi się nam napis. Gry do głosowania. Tak. I co my tutaj mamy? Syberia, jedynka. Madagaskar, też jedynka. Shrek, dwójka. I na kłopoty Pantera. Tak. Tak to wygląda. Teraz się możecie spokojnie przyjrzeć. Jest numerek od 1 do 4, są numerki pokazane. Będziecie mogli tutaj sobie patrzeć i zerkać, jakie mam gry do wyboru. Zatrzymajcie się filmik, ja po prostu nie będę czekać, więc przejdźmy dalej. Co my mamy tutaj? Tak. Jak głosować, proszę Państwa? Głosować możecie w komentarzach i w wiadomościach do mnie. Piszecie po prostu numerek, jaki chcecie, żeby była gra. Widzieliście, były numerki od 1 do 4. Po prostu wysyłacie komentarz lub wiadomość i wpisujecie w jej treści 1, 2, 3, 4. Tak. No i to jest po prostu proste, więc nie wiem, czy coś jeszcze trzeba tłumaczyć. No, więc to by było wszystko, jeśli chodzi o jak głosować. Co mamy dalej? <clears throat> Mamy, proszę Państwa, datę rozpoczęcia głosowania. Głosowanie rozpoczyna się dziś. Jest data wyświetlona. I dalej co mamy? Co my mamy dalej? Mamy datę zakończenia głosowania. I data jest 25 lipiec 2011 rok o godzinie 13:00. Coś jeszcze. To chyba by było wszystko, jeśli chodzi o pierwsze głosowanie. Zapraszam naprawdę do głosowania, bo po tej dacie będzie już pierwsze głosowanie, więc naprawdę zapraszam, bo się opłaca, bo to Wy będziecie mogli wybrać to, co mam po prostu grać dla Was, z czego mam robić zagrajmy. Dlatego tym razem to wy wybierzecie. Zapraszam jeszcze raz serdecznie do głosowania i pozdrawiam. Zaraz zresztą sami zobaczycie, że Was pozdrawiam. <laughs> Tak, proszę bardzo. Do zobaczenia i dziękuję za uwagę.